Leszczak i Koterski nie mieszkają razem. Znowu się rozstali. Związek Marceliny Leszczak, 30L, i Michała Koterskiego, 43L, to wzloty i upadki. Ciężko nadążyć za ich relacją. Kilka miesięcy temu wrócili do siebie po kolejnym rozstaniu. Teraz natomiast okazało się, że para ze sobą nie mieszka. Co się dzieje? Ich relacja jest dość burzliwa. Poznali się w 2016 roku i to była miłość od pierwszego wejrzenia. Szybko na świecie pojawił się też owoc ich miłości synek Fryderyk, 5L. Niestety później się rozstali po to, żeby szybko do siebie wrócić. Niestety kolejny raz uznali, że jednak nie mogą być ze sobą. Ponad rok temu ogłosili, że nie są już razem, a Misiek związał się nawet z nową partnerką, 23-letnią Dagmarą Bryzek. Leszczak natomiast mówiła głośno, jak źle znosi rozstanie. Pod koniec zeszłego roku ponownie byli już razem. Przez ostatnie miesiące chwalili się swoją miłością. Leszczak i Koterski nie mieszkają ze sobą? Wydawało się, że w końcu doszli do wniosku, że nie potrafią bez siebie żyć. Gołym okiem było widać, że tworzą szczęśliwą rodzinę. Tym większe było zaskoczenie, gdy okazało się teraz, że para nie mieszka ze sobą. Staramy się rozwiązywać problemy na bieżąco, chodzimy na terapię i nie jest też tajemnicą to, że mieszkamy osobno. Tak sobie założyliśmy, chcemy zacząć wszystko naprawdę od początku, jak należy. Czy to się uda? Nie wiem. Czy to jest przepis na związek? Czas pokaże, powiedział Koterski w rozmowie z Wprost. Jakiś czas temu sama Marcelina ujawniła, że budowaniu relacji pomaga im specjalista. Nie ukrywam, że chodzimy na terapię dla par, bo w tych czasach i w środowisku, w jakim żyjemy, i z racji zawodu, jaki Michał wykonuje, nasze drogi bardzo często się rozchodzą, bo Michała dużo nie ma w domu. Jest ktoś, kto nam pomaga przegadywać różne tematy i bardzo postawiliśmy oboje na ten związek, powiedziała w rozmowie z Jastrząb Post.